Pamiętasz, co było ostatnio?
Levi, look, I haven't drank and drive in over 2 years, all right?
Nie prowadziłem po pijaku od ponad 2 lat.
And I'm sorry about that.
Za tamto przepraszam, chętnie bym cofnął czas.
If I go back in time, I would. It was one of those things you do when you're young, you're stupid.
Po prostu byłem młody, głupi i za dużo wypiłem.
You know, you have a few drinks, next thing you know, you're in a vehicle smashing into things.
Pamiętam tylko, że fura w coś się wpakowała.
It was an accident.
It was Ricky's first day on the job.
Ricky był pierwszy dzień w pracy i chciał poszaleć śmieciarą.
He decides to take the dump truck for a joyride. Comes bombing down here, showing off.
Tutaj palił gumy.
You know, there's certain accidents where you may be drunk and on drugs, but it's going to happen anyway, whether you are or you're not.
Wypadki się zdarzają, napijesz się, naćpasz, a wypadek i tak by się zdarzył.
Then the truck starts to spin sideways and flip around.
Ciężarówka wpadła w poślizg.
Garbage truck, I mean, the shocks are different, a lot more weight.
Śmieciarki się tak dziwnie trzęsą i są ciężkie.
Drags upside down across the ground here, sparks flying everywhere.
Dachowała o tutaj, aż iskry szły.
Next thing I know, we're crashing into stuff, things are catching on fire, and
Pamiętam tylko, jak na coś wpadłem i wóz się zapalił.
He rocks into Terry's Monte Carlo, and the Monte Carlo is dope too, man.
Wpadł na działkę Terry'ego, też tam uprawiał zioło. Całe skosił.
It's so sad. He just completely flattens it.
like I said, it was no big deal, and I don't know why I got fired over it, which really pissed me off.
Nic się nie stało, nie wiem, czemu mnie wyrzucili. Wkurzyli mnie ostro.
Look, I haven't drank and drove in about 2 years, all right?
Nie prowadziłem po pijaku od 2 lat, teraz już nic nie spieprzę.
I'm not going to screw up like that again.
Okay, now Ricky, now you really want to get your life turned around.
Ricky, naprawdę chcesz zacząć żyć inaczej?
Yes?
Yes, that's why I'm here.
Po to przyszedłem, chcę się ożenić z Lucy i żyć z nią i Trinity długo i szczęśliwie.
I want to get married to Lucy, and, you know, me and Trinity and Lucy can live happily ever after.
Znajdę robotę,
I'll get a real job, grow
And
zasadzę zioło.
some dope.
you're going to work hard at that job?
Będziesz się przykładał?
Yeah, I swear to God, Levi, I would not come here and ask this unless I had changed.
Tak, przyrzekam. Nie przychodziłbym tu, gdybym się nie zmienił.
I'm not an idiot.
Nie jestem idiotą.
I never said you were an
Nigdy
I'm a big
idiot.
tak nie mówiłem.
fucking man.
You are.
Jestem poważnym gościem, a ty przyłazisz mnie prosić o przysługę i kłamiesz.
You're trying to come here to ask me to do you a favor, and you're lying to me. Get out of here.
Wynocha.
Levi,